Nikt nie pytał, a każdy potrzebował. <laughs> Nie no, tak serio to wszyscy pytali. Także w końcu powraca Grażyna Prażyna. I Grażyna po całych swoich perypetiach z mężem, mężami zaczyna nowe życie. Czysta karta, wzięła tylko jedną, jedyną, najważniejszą rzecz ze swojego domu. Najważniejszą. Kota wzięła. Dobry wybór, Grażyna. Grażyna zamieszkała kasztanowy grzbiet, ponieważ tutaj nikt nie będzie jej szukać. Czajcie. Grażyna, źrebie, co oni będą koni szukać, źrebaków? Ona jest w swoim raju. To jest jej chata. Mamy do zagospodarowania 12 tysięcy hajsu. Ten dom kupiłam totalnym przypadkiem, miał być na totalnym wypizdowiu, ale widzę, że tutaj wszystko jest totalnym wypizdowiem, więc idealnie nam się trafiło. Zacznijmy od usunięcia tego drzewa, bo wygląda jak o kandy dupy rozbić, jakby tutaj przeżyło tyle, ile lat czekaliście na Grażynowo w sumie i jego powrót.
Jakieś liście z dupy kleszcza.
Ja w ogóle nie wiem, jak mogę mieć konia. I chciałabym mieć konia, no bo chciałabym zobaczyć, jak on wygląda, ten koń. Tak wygląda ten, ale on nie jest w sumie taki zły. Tyle gram w te Simsy i nadal nie ma fajnych ścian w tej grze. Musimy się wyrobić w budżecie. Ciężko będzie tu, ale on nie jest taki zły. Patrzcie, tu mamy rancho. Ten telewizor tylko do wywalenia. Taki? Nie, ten za duży. Taki? Nie, ten za mały. Rozmiar niby nie ma znaczenia, ale jednak ma. Ten jest w sam raz. Oczy wypali.
Patrzcie, konie!
Potrzebuję jeszcze jedzenie dla naszego smroda. Co to? Co to jest? Trawa. Nie będziemy żadnej trawy dawać w tym domu.
Wystarczy, że cię szukają.
Twoi dwaj byli mężowie cię szukają. Drapak. On się tu wykupka czy nie? No, ja nie mogę, nie wysra się tu. Dobra, weźmiemy tutaj w pokoju się wysrasz. Chcieliśmy od początku, to mamy od początku. Nie ma odwrotu. Niech też ma coś od życia. Myślę, że nas tutaj nie będą szukać, ale zapomniałam o najważniejszym szczególe. Kogut. Kogut Wiesiek. Zamiast tego gówna trzeba postawić kogut z Wiesiek. Musimy trochę poudawać, że wiecie, że tu nikt nie mieszka. Jak mogę mieć konia? Będziemy musieli z nią wziąć... Stwórz spersonalizowaną nazwę relacji. To skomplikowane. To skomplikowane. Może będziecie mieć rozwód, może nie. Na razie niech ona poznaje świat.
Ja chcę konia.
Pierwszy raz mam ten dodatek rancho. To jest jakaś pani. Kowbojskie powitanie. Przedstaw się. Musisz być miejscową osobą, okej? Musisz stać się... Ja wiem, że to, co powiem, będzie straszne, Grażyna. Musisz stać się koniarą.
Huh.
Podejdź do niej.
Ja. Ha. Chobaba. Huh.
Ja nie mogę, weź ty nie udawaj lepiej. Uratuj konia! Kup konia! Jak mogę uratować konia? Uratujemy go. Pochodzenie i przeszłość sprawia, że odratowania konia bywają trudniejsze w obyciu. Spaghetti! Rokowiec!
Olimpijczyk. Nie wiem, spaghetti jest fajny. Dobra, biorę. Cześć! Jakie ty masz na imię? Ja się tutaj dopiero wprowadziłam. Tak naprawdę uciekłam ponad 2000 km od mojego męża. Byłego, znaczy teraźniejszego, byłego też w sumie. Uciekłam z domu z moim kotem.
I chcę konia.
O kurde, myślałam, że to mój koń wyłazi, a to jest jakiś umber gruwe. Uratujesz tego konia, czy co? W sumie nie muszę mu zmieniać nazwiska, bo tak czy siak jest koń. Czajcie, źrebie. Gdzie ten koń? Nowy koń. Gratulacje! Posiadasz konia! Opieka nad kątem... Koniem wymaga dużo pracy, treningów i mnóstwa troski. Ja chcę...
Gdzie jest mój koń?
Sienna, oddawaj mojego konia. Jest! Oh my god. Ej, patrzcie, on ma kapelusik. Co się gapisz? Chcesz takiego konia jak ja? Jak leci? Ej, ja nie mogę! Ej, mogę żartować z koniem! Jezu, czy ja się zamieniam się w koniarę? Chodź, powiem żart. Koń by się uśmiał. Jezu, jestem koniarą. Ale on ma oczy.
On chce mnie zabić.
Ej, jak mnie zabijesz w nocy, to wiem, że to byłeś ty. Masz zeza? Zaśmiał się. Kiri! <laughs> Mamy konia. Nasz koń jest fanem żartów, więc idealnie się dobraliśmy. Wymasuj szyję. Zaplanuj stroje, nie! Określ romantyczne granice swoich simów. What the fuck? To jest koń. Jesteś agresywny? Koń ma nóżki. Patrzcie, getry, ale modny koń. Nie, gościu. Śmiałam się z tego dodatku. Mój koń ma kokardkę na dupie. On ma ładną grzywę, nie będę mu zmieniać, raczej nie jestem frizem, więc nie pomaluję konia na różowo. Ej, zróbmy mu warkocz jeszcze. Fajny. To nie jest ładny koń? Ja nie mam, widać, że mój. O, połóż się. Ej, halo. Ej, chyba umarł. Ej, ja mogę go trenować tutaj na przykład? Trening konia. <gasps> Gościu, idziemy robić trening. Ej, no gdzie leziesz? A bo on do domu poszedł. Mam ochotę na małe zakupowe szaleństwo? Nie. Jesteśmy pokłóceni. Nie mam męża na razie. Tam nie szukaj mnie po IP. Hej, koniu. To jest dziewczynka! Ta kokardka mu zajebiście pasuje na pupie. Czemu ty masz rudego konia? Znaczy, nie mam nic do rudych, nie? Mój koń ładniejszy. A może pójdziemy na studia jeszcze? Ja nie mogę. Ej, możemy tyle rzeczy robić bez męża. Z nim też mogliśmy robić, ale on okazał się wampirem i nas zamienił w wampira. Później okazało się, że on wymazał nam całą pamięć. Więc ile rzeczy możemy robić bez męża? Ale kto zostanie z koniem? O kurde. Do Jaguara napiszę, powiem, ej, chcesz zostać z koniem? Nie, bo pomyślę, że Caleb pomyśli, że go zdradzam. Z Jaguarem? Kto by chciał zdradzić kogoś z Jaguarem? Ja nie mogę, ale potola. Ej, czemu koń... Ej, to jest scam! Konie nie śpią na siedząco. Nie. Na ogół na stojąco, jego budowa pozwala mu na sen w takiej pozycji, jednak zdarza się im też leży podczas snu. Ej, żyłam w kłamstwie, konie śpią? Konie leżą? Ale mam fajnego konia i ta mi zazdrości. Słuchaj, co mówi spaghetti. No co powiesz ciekawego, koniu, no? A ona jest wampirem? What the fuck? Ej, coś mi się zlagowało i Grażyna nie jest wampirem.
Ej, Caleb!
Już się naprawiło. Co zaczepia naszego konia? Gdzie on polas? Ej, koń się zesrał, ale wielka kupa. Musimy kupić komputer jeszcze. Mamy robotę. Ej, konia mi zamknęli. Ej, gdzie jest mój koń?
Gdzie jest mój koń?
Gdzie ty byłeś? Gdzie się szlajasz? Do chaty mi wszedł, ej! Masz piłkę. Weź tę piłkę. Zakaz wstępu wszystkich koni. Nie wchodzić mi.
Smutny jesteś.
Yambala Azig.
A ty zobaczmy, jak koń się bawi. Spełnij karmę. Kup konia, kup Ja nie mogę, mogę mieć kozy? Wy sobie jaja robicie. Różowa. Gdzie jest moja owca? Zakupiona nowe zwierzę, znajdziesz się w wyposażeniu. What the fuck? Jak mi się zmieściłeś do tego? Jak mi się ta owca zmieściła do torebki? Chmurka! Zaprzyjaźnij się z moim kotem. O matko!
Żyto!
A gdzie ty będziesz kupę robić? Jak będziesz robić w domu? Wymień na przysmaki dla zwierząt? Jest 23. Tutaj ktoś stoi i będzie coś jadł. Tutaj ktoś idzie. O, tutaj ktoś chodzi. O, what the fuck, nie! Ja blokuję drzwi wampirów. Jak ja mam wziąć jedzenie, jak on tu łazi? I zwierzaka na Instagram. I jaka diwa, nie? Oh my god, wygląda jak ten Pokémon taki. Przytul. Chodź do mnie. Chodź do mamy.
Zip. Oh.
O ty kurde!
Niblid.
Bo cię pomaluję na fioletowo! Będziesz łysa! Paw się. Chodź się pobawimy. What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck. On mnie czuje. Nie ma mnie tu, masz zablokowane drzwi. Tylko owce tutaj mieszkają.
Mafloki Yibbies.
Patrz, żeby cię na pasztet nie przerobić. Poszedł sobie. Chodź, zjemy cię, bo tu jak tu łazisz, to... Hej! Jezus Maria, co ci się stało, kobieto?
Noom.
Czy jest tutaj ktoś, kto mógłby to widzieć? To była wyjątkowo słodka plazma. W przyszłości na pewno wrócę po więcej. <gasps> Koń, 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 koń. Chodź się przywitaj z koniem. Ole, goły! Ja nie mogę, jaki twój koń jest grzeczny. Mój koń, wiesz co teraz robi? Śpi. Co ty robisz? Ćwicz śpiewanie. Nie! Weź, bo ten koń się wystraszy. On chce uciec. O, się uciekł. No what the fuck? Co ty chcesz? Alex Moyer i ja planujemy spędzić ze sobą trochę czasu, tak po przyjacielsku. A idź te w dupę, najlepiej nie wracaj. Nie znajdziecie mnie. Gdzie jest koza? Przecież masz zakaz tutaj. Schodzisz tutaj z zakazem, to wampiry potrzebują spać? A musisz być What the fuck?
What the fuck?
Ej, co się stało, nie? Jak ty jesteś w ciąży? Ty się z nikim... Pobrałam save'a Grażynowa, nie? I cały czas mam coś zlagowane. Nie była wampirem, a teraz jest w ciąży. Z kim? Mam dosyć. Wnoszę dla ciebie ołtarzyk. Weź ty się lecz. Ja chcę pójść z tym koniem na... O tu. Słuchaj, nie wiem, ja nie wiem, z kim ty jesteś w ciąży, ale ja idę ćwiczyć koniem. Aha, ja muszę siedzieć na koniu. Jak mogę siedzieć na koniu? Daj mi spokój. Ja nie mogę w ciąży siedzieć na koniu. Uuu, patrzcie, jaki przystojniak. Wiktor Fink. Hello! Koń się zesikał. Koń się zeszczał za nami. Kloca jeszcze walnij. Ej, on jest jakimś przedstawicielem.
Say Pelka. Kumiao.
Ej, ja chcę znaleźć pracę. Zobaczyć, jakie są inne prace. Ja nie mogę. Kolejny, nie? Szuka mnie. Sam się znajdź. Jakie są prace nowe? Konsultantka do spraw miłości? <gasps> Ej, to będzie fajne, można tak zrobić. Ej, jakbyśmy byli politykiem, nie? Byśmy zamknęli takich debili jak Dżaguar. My mamy problemy w życiu. Mieliśmy dwóch męży. Znaczy jeden jest jeszcze nadal, ale wiecie, my będziemy doradzać, ale dajemy poradę. Ej, co robić, jak mój chłopak mnie zdradza? I ty odpowiadacie, zostaw go. Kiedy jak was chłopak zdradza, to wy tego nie robicie. Chyba dobry deal. Oglądaj kanał randkowy przez 2 godziny. Co tam jest? Love Never Lies?
Oh, Jown.
Ej, Caleb tam jest. What the fuck? Twój chłopak jest w telewizji w programie randkowym? No ej, tam był twój chłopak, głupia! Nie. Gdzie jest mój koń? Tutaj. Nieznany numer. Hej, nie znamy się, któregoś dnia wpadłeś mi w oko, wspólny znajomy dał mi twój numer. Dobra! O nie, to jest jakiś... Daje, że mnie nie ma w domu. Nie, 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 nie. Ja cię nie widziałam nigdy. Ale jak już przyszedłeś, czy wyssę plazmę i zemdlejesz.
Neeb.
Co ty tu robisz? To ja udaję, że mnie nie ma. Wszystkich. No to se posiedzisz, no.
Zostaw mojego konia, ugryź go!
Kopnij go.
Kopnij go!
Owca, weź go ugryź, ugryź go. Chmurka. O, kupę zrobił, fu.
<laughs> Yibs, yibs, yibs. <laughs> Yip, yip. Zagu. <laughs>
It's my anxiety.